Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, jestem Kropik kropka p l. Dzisiaj gramy sobie jeden na jeden z moimi dwoma kolegami. Najpierw na Maxy, później na Rico, a później na Colty. E, ja tutaj daję już gotowy i czekamy na moich kolegów, oni dali gotowość. Tutaj mamy najpierw taką mapę, że oni mają jednego punkta, bo nie miałem po prostu inaczej jak tego zrobić. Bo mogłem zrobić w sumie dalej respy, ale już nie chciałem mapy zmieniać, jak już zacząłem nagrywać na tej mapie, to już nagrywam na tej. E, dobra, tutaj mam przewagę trochę, bo no jednak mnie podjechali. Tutaj robię czas dobre uniki w sumie, też nie są jakieś złe. Tutaj użyłem ulta bezsensownie. Mogłem, kurde, poczekać, mogłem zginąć już, bo tutaj tym bardziej zwaliłem gadżetem. Dobra, nieważne w sumie. Lecimy dalej. Dobra, pójdę ich trochę podjechać. Może coś tam, kurde, zdziałam. Kurde, dobra, uciekać muszę, ale no nie mam jak, bo... Dobra, ja mam ulta, ale zaczekam, aż oni mnie zabiją. Kurde, myślałem, że się doładuje te ulta. Dobra, ale zaraz będę miał ulta. On dostanie i będę miał ulta. Dobra, mam ulta. Na razie go nie będę używał. I teraz użyję ulta. W tym momencie użyjemy ulta, żeby nie było. Yy, I teraz ich trochę obijamy. Czy, zabi czy zabijemy chociaż jednego? No nie wiem, czy zabijemy chociaż jednego. Spróbujemy, ale nie wiem, czy nam się uda. Nie no, bo mnie z dwóch stron biją, to trochę, takie trochę bezsensowne. Ale dobra. Sam chciałem w sumie. Ech, gramy dalej. Gra się kończy za trzydzieści sześć sekund. Dobra, tutaj trochę obiję ich, żeby nie było. Dobra, trochę dostali, dostali. Lecimy dalej. Obiję tego trochę, tego z tego. Mm, dobra. Nie, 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 nie. Dobra, zabiję jednego, to już mam siedem. Miałem siedem, ale no niestety zginąłem teraz. No i pierwsza gra się skończyła w sposób normalny, nie jakiś tam ten. Gramy teraz yy, Rico. Ja daję sobie, wybieram sobie gadżeta i Star Powera. Yy, tutaj będą takie, ten, takie dodatkowe te moce. To się nazywa, nie wiem jak to się nazywa, wyposażenie. O kurde, nawet nie wiedziałem, że to wyposażenie się nazywa. Ja zawsze na to mówię dodatkowa supermoc. Ale dobra, nieważne.
Dobra, daję gotowość. Dałem już w sumie gotowość. No i gra się kolejna zaczyna, więc zobaczymy, jak mi pójdzie w tym momencie. Myślę, że mega dobrze powinno mi pójść. A więc no, dobra, tutaj ich mocno biłem. Więc no. Dobra. Tutaj robię jakieś uniki, ale nie mam szans na pewno, kurde, bo oni jednak są dobrzy. Jeżeli chcielibyście zobaczyć jeden na trzy na moim kanale, jeden versus trzy, to zostawcie pięć łapek do góry i postaram się od razu wrzucić kolejny odcinek z tej serii. I po prostu mogę na wam nawet ogarnąć dziesięć na jednego, tylko łapeczki do góry i wyświetlenia. Mm. Dobra, tutaj ich nie zabiję. Oni są mega mocni, nie? Ja im... Więc no, ja im mega mocno, kurde, gratuluję, że ten... Tak w ogóle, no zapraszam was do wbicia do mojego klubu. Klub jest w opisie, Discord w opisie, można, przyjmuję zaproszenia. Um, więc no. Dobra. E, tutaj chyba zabiję go, albo jednak nie. Nie gadaj, że mnie zjedzie. Spróbuję go... Spróbuję jakieś uniki zrobić, ale nic nie obiecuję, bo no nie jestem tam jakimś lepszy, jednym z lepszych graczy. Dobra. Zabiję. Proszę, zabij go. Nie. Wziął mi ten drugi od dołu. Teraz to ich na pewno nie zabiję. Aj, aj. Ulta chciałem. Kurde, jeszcze żem zwalił ulta. No nie wierzę w to. Idziemy osiem. Dobra, spróbuję coś jeszcze zrobić. Jeszcze mnie zabiją. No i kurde, tragedia. Tragedia. Dobra, ostatnia gra na kolty. Ostatnia gra na kolty. Wybieram sobie kolta. Wszystko mam chyba wybrane. Star Power Gadget. Nie gramy Gem Graba, bo chcieli grać. Chciał, chcieli, chcą grać zbiorę klejnotów na odcinku. Kurde, jak my gramy jeden versus jeden. Więc no. Yy, więc no. Dobra, ja już daję gotowość.
Jestem ciekawy, jak mi pójdzie. Dobra, tutaj nic nie mam, nie mam, nie, nie robię tutaj nic, bo wiem, że i tak mnie zabiją. No i te, teraz spróbujemy coś zrobić. Zdziałać. Że tak powiem. Yy, dobra, tutaj trochę robię mocne uniki. Nie powiem, że nie. Jednego zabiłem nawet, ale dalej nie prowadzę. Dobra, prawdopodobnie dednę. Chyba że... Dobra, dedłem jednak. Kurde. Dobra, tutaj zabili mnie znowu. O, co? O kurde, ale się go zabił. Tutaj dużej różnicy z gwiazdkami nie będzie, coś mi się tak wydaje. No bo jest pięć do dziewięciu, no to to nie jest dużo. Yy, dobra. Tutaj obi- zabiłem jednego, ale mnie też zabili. Jest jedenaście do ośmiu. Więc no. Dobra. Używam ulta, zabiłem jednego. No ale oni i tak dojadą, bo tu jest zawsze tak, że... No. Teraz znowu zabiję pewnie kogoś zaraz. Albo zginę po prostu. Bo możliwe, że zginę. O kurde, ale uniki powiem wam szczerze, że mam dobre. Dwa kolty na S się omijam, ale takie trzy kolty to już bym chyba nie ominął. Dobra, jest mega mało punktów. Jest dziesięć do szesnastu. Chyba nie zabiję jednego. Kurde, dziesięć do osiemnastu. Co tu się dzieje, widzowie? Chyba już z takim tym zgi- przegram. Co? No ale mnie zabiją, nie dam rady uniknąć tak. O kurde, jestem przy ścianie. Jakbym nie był przy ścianie, dałbym może radę coś zrobić. No i niestety zginąłem. No, powiem wam szczerze, gry nie były łatwe. A to by było na tyle z tego odcinka. Myślę, że wam się podobało. Kolej pięć łapek do góry, kolejny odcineczek z serii jeden versus pięć. A my widzimy się już za tydzień.